Witam wszystkich z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z... Właśnie kolejny? Minecrafta.
Pierwszy.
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 Pierwszy z tego sezonu.
Pierwszy z tego sezonu. A jak go nazwiemy? Dżungla?
Dziupl, dziupla!
Spajki, nie uciekaj.
Dziupla!
Alkomat.
Halo? Halo?
No mówię dziupla!
Co?
Dziupla? Dżungla lepiej, no nie wiem. W ogóle trafiliśmy na fajny biom, bo nowy serwer mamy.
Dziupla.
Ale bym się
No, bo ale...
Trafiliśmy na bardzo
zmienił.
Nazwij dupny serwer.
fajny biom. Dupny serwer.
Uznajmy, że to błąd tej strony był.
Plum! Ty! Zaryłem piętami w, o, o, o dno, ale nic mi się nie stało, nie?
Ja, przepra... ja przepraszam, że się darłem, ale spadłem prawie.
W ogóle mam ten łuk i strzałę. Ale
A
Byś kurna nas
nic z tym nie mogę zrobić.
może byś to wyrzucił?
przestawił.
Cio, strzelę do
A
Chyba duszek.
dzika.
kuku?
Chyba duszek.
<laughs> Duszek, rudaj.
Ale ładnie tacy rudzy wyglądają, duszek.
Ale gdzie płyniemy? Prowadź mnie, panie.
Ja biję tą, tą dzikę, tą meduzę, czy jak jej tam.
Ośmiornicę.
Ale
E, Panie, gdzie...
Ja w tu głęboko.
to ma, to ma normalnie ryj jak cipka.
Spację naciśnij.
Bijemy go, bijemy. Bijemy go, tylko że on nie chce zdechnąć.
Mam... Mam drzewo.
O, jest.
Zdech.
Mam sadzonkę drzewa.
Idę na ląd.
Na ląd.
Ej, to co robimy? Gdzie idziemy? Alloc, prowadź.
Nie wiem, trzeba dziś bazę robić.
Rozdupcamy tą trawę.
No to prowadź.
Rób! Ja tu jestem od kopania kobla.
No to panie, no to... Kop, kop to wszystko, co się rusza.
Ja to sobie zetnę drzewo.
A ja kakao.
A ja idę po drugie.
Kakao mam. A to chyba niedojrzałe kakao było, czy co?
Nie, ja mam y, ziarna kakaowe.
Ja też. I co z tym można zrobić?
I potem to można się, sa, y, no nie wiem, jak to powiedzieć, zasadzić na drzewie czy coś?
Zasieć. Siać chyba.
Dać na drzewie? Bo to się...
No i co?
No i potem rośnie takie coś. I, po...
No i co?
No i potem z tego można ciastka robić.
Aha.
Chyba.
Chyba.
Duszek, wiesz jak to wyglądało, jakbyś w powietrzu się machał.
Ale się długo, długo...
E, zrobię crafting table.
No, długo się trzaska bez, bez żadnej siekierki.
<laughs> Ręką takie drzewo
Już robię crafting table.
Gdzie ja tam ręką?
będziesz rąbał.
Ja tym, torbielem.
Gdzie postawić?
Już, już się bałem, że mi uciekliście, no.
Faktycznie. Faktycznie, bo to różnica.
Spajki, wiesz co? Zastanawiam się, czy nie zrobić teraz
To.
Hey, wake up.
tym... O, hashtag przyszedł. Weź no, przerzuć tu hashtaga.
Ty, skopałem tu trawę
Okej.
Spajki, zobacz.
i serduszko jakieś.
Znaczy zrób na razie tutaj ten craft, no. Ale ogólnie nie wiem, czy tam to drzewo, które jest najwyższe tutaj na tej mini wysepce, czy tam nie będziemy się osiedlać na tym na przykład.
Nie, to ja...
Nie idę go ścinać.
Duszek, przerzuciłeś tego?
Weź.
Zaraz nie, poczekaj, bo robię siekierkę.
No przerzuć go, bo ucieknie
Trzymajcie drzewo tu.
Skąd ty miałeś siekierkę?
i się pogniewa albo coś.
Ja sobie zrobiłem.
Spajki.
User was moved to your channel.
Manko.
To zrób mi.
Siema. Gramy w Minecrafta.
Hashtag na... Hashtag, hashtag, hashtag.
Co tam, co tam?
Jak skończ.
Spajki, weź mi zrób.
To, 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 czekaj. To coś gramy, czy nie?
Masz obok siebie.
No, mine, Minecrafta gramy właśnie.
Wow. Jak ja dawno nie grałem w Minecrafta za Lokiem.
No, nagrywamy odcinek.
Wow.
Czy nie mówi Minecraft, tylko Minecraft.
Takie, takie jesteśmy fajne.
Widzisz? Aż mi stanął.
Fajne z nas chłopaki.
<laughs> Nie, hashtag tobie podziękujemy. <laughs>
Oj, Spajki, Spajki, ty jesteś niepoprawny politycznie.
Ja zaraz napiszę do Sobona, czy będzie i idziemy nagrywać.
Kurwa, Sobon, Jezus Maria, ten chłop tu.
Wczoraj był, a ciebie nie było.
To on jeszcze żyje, on jeszcze istnieje?
Właśnie, bez kitu, on jeszcze żyje?
Wczoraj był.
Kurwa, tam się...
Masakracja jakaś.
Ale tam gdzie? W Kubusku?
Nie, na TeamSpeaku.
Spoko.
Masz.
Spajki, mów tak, wasz kolega Alloc, o.
Trollololol.
Nasz znajomy Alloc.
No. Per, per pan.
Weźcie mi, zróbcie siekierkę, no.
Pan Alloc powinieneś powiedzieć.
Dałem ci przecież drewnianą.
Ej, gdzie wy jesteście?
Duszek.
No.
Ja cały czas próbuję jedno
A co, pamiętasz co obiecywałeś?
Ale
drzewo ściąć.
Poczekaj, czekaj, hashtag.
No, pamiętasz co mi obiecałeś?
<laughs> Bolcing?
Eee...
Daj ciekawą bukakę.
A.
<laughs>
Chce ktoś się kamienną siekierę?
ej,
A to jest...
A już masz kabla?
może się określmy, w którym miejscu.
Mam.
Dawaj.
osiem jeden jeden osiem cztery.
Ale zużyjcie te, te drewniane, co macie, to ja.
Ja zużyję.
No ja ścinam drzewo.
Kto chce?
Alloc, ale chyba nie...
Gdzie jesteś?
Alloc.
Gdzie Spajki? Bo ja cały czas obok alkomatu jestem.
Ja jestem koło tego, koło...
Alloc.
Co?
Nie będziemy chyba tutaj budować domu.
No, na tej wyspie można by zbudować, co?
Ja idę kobla skopać.
Na tej obok tej.
No ale...
No i taką kładkę nad wodę.
I tutaj jakoś coś fajnego zrobić i w tym dżunglę iść, nie?
O, skończyła mi się drewniana.
No to, ale to potrzebujemy...
A nie, wyrzuciłem.
Właśnie, Sobona potrzebujemy do budowania domu.
Po co jest dioryt?
Nie wiem.
Żebyś miał.
Bo mam już tego sześć.
Żeby się pytał.
To wygląda.
Ja mam...
Nie wiem, no coś na pewno z tego można zrobić, Spajki, nie?
Panie!
Ju, ju, ju.
Dlatego mam sześć tego, a reszty nie zbieram.
Hashtag, mam prośbę.
Nie mam pieniędzy.
Napisz do Sobona.
Ja napiszę mu es em es a.
Żeby on ode mnie chociaż od, odpisywał czy cokolwiek.
No to napisz mu es em es a, że...
Ja mu do, ja do niego zadzwonię. To jest najlepszy pomysł.
A teraz?
Tak.
To zadzwoń do niego i powiedz mu, że ten...
Że jest głupi i śmierdzi mu z ryja.
Że potrzebuję go na Minecrafcie.
Będziecie...
Powiedz mu, że go czuć, kurwa, że czosnek żar i go czuć aż tutaj.
Dobra.
Alloc mam pięćdziesiąt dziewięć tego.
Drewienka?
Moglibyście mnie tepnąć z łaski swojej.
No, jesteś gdzieś obok nas, człowieku.
Tak.
Dobra, to znajdę sobie.
Yy, Alkomat?
Masz czas?
What?
Alkom... Dlaczego kopałeś ziemię siekierą?
No dobra, na razie.
<laughs>
A bo lubię.
On, on w robocie siedzi.
Alkomat, Boże święty, jakie to słucha.
Alkomat.
No.
O, duszek, kurwa, gratki.
Bo ziemię, ziemię, piasek najłatwiej i najszybciej kopie się łopatą.
On czas kopać.
O.
No, tylko że pod warunkiem, że nie umiał.
A...
Ją zrób.
Aha, no to to inna sprawa.
Poczekaj, już idę i ci zrobię.
Kakao znalazłem, będę kakao miał.
No, bo ja muszę...
E, Spajki, Rudy, gdzie jesteś?
Nie umiem.
Ja byłem w dole, kopałem kobla.
A, widzę cię.
Chodź, idziemy po kobla.
Ja już byłem, ale potrzebuję
Alkomat to?
E,
drewna,
A Radek, to?
Radek.
duszek.
Mistrz podrywów.
Masz patyki?
A.
Yy, nie, ale mam drewno.
Możesz mi dać drewno
I
Nie, ale radzi sobie
trochę.
O i zobacz, i, i nawet hashtag nie jest rudy, kurwa.
palcami.
Dobra, starczy.
O.
Czyli tylko tych dwóch jest rudych.
Spajki rudy, o kurwa.
<laughs> Duszek też.
Oj.
Wzięli dwa z Kłobucka, czy to z Włocławka.
No. Bo, a to wiesz, to jest obok siebie, także wiesz, spoko.
No, z dzielnica Włocławka.
No.
Mądrzejsze na pewno.
Mam dwa jabłuszka.
O, pa, teraz spajki, patrz.
Znalazłem piasek, hopy, jesteśmy uratowani, wysz- wyszedłem z dżungli i wyszłem.
Ty, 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 trzymaj łopatę.
No to rzuć.
Chłopaki.
Dam ci siekierę.
Cio.
Wyszedłem z dżungli.
U P K A.
A to jest jakiś nowy sezon, czy coś?
Dam ci, dam ci kilo.
No, nowy sezon, bo tamten się usuł.
To czekaj, muszę coś wywalić.
A kto tu ściął drzewo i zostawił tak nisko?
Naciśnij E. Tam masz cały ten.
A.
Ekwipunek.
Patrzcie, Radek zaczął grać, nikt się nim nie przejmuje, nikt mu nie tłumaczy, jak grać.
No myślałem, że mi achievement wyskoczy, to się tak nie bawię.
Co?
Wy jesteście bezczelni.
Tłumaczyłem mu cały czas.
Nie, bo nie lubię rudych.
<laughs>
Ej, potrzebuję żelaza, Spajki. Wykopałeś coś?
Tak, chciałbyś. <laughs>
Czyli nie.
Już żelazo byś chciał.
Nie.
Ej, co można? Można ośmiorniczki jakoś rozmnażać, czy nie? Czy one same się będą robić?
Nie.
Możesz się zabić i będziesz miał kiełbasę.
One się, one się chyba nie robią.
Nie robią się?
Nie.
Ja idę trochę w dół.
Hashtag co ty odwaliłeś? <laughs>
Kamienia potrzebuję!
Ja mam.
<laughs>
A nie, wpadł w dziurę.
No i kamienia, jabłko! Jabłko mam!
A ja zawsze lubię te zaczęcie sezonu, bo fajnie się kobla kopie.
Ej, kurwa.
Wtedy wiesz, że jest ten kobel potrzebny, nie?
Alkomat, zabrałeś mi mój kamień. Wyjdź stąd, mój kamień, wyjdź.
No. Bo później już na tylu, tylu odcinkach jestem, że tyle tego kobla nakopię, że jest niepotrzebny.
No, i pewnie teraz też tak będzie.
No właśnie, Spajki, mi jest potrzebny kobel, bo ja mam nowy sezon.
No.
Chcesz wpaść może tego?
Nie, nie potrzebuję.
Jednej spajki dzwoniłeś do Sobana?
Dzwoniłem, jest w robocie.
Zapłacę ci w suba.
Aha. W jakiej robocie?
Czyli, że... Czyli, że co, że, że stoi gdzieś przy drodze, czy jak?
Na praktykach siedzi.
Pod latarnią stoi?
Na praktykach jest.
Nie no, duszek o tej godzinie pod latarnią to nie bardzo, co?
No, to jest...
Czy ja
No to gdzie
Ja nie wiem.
tam, Duszek, nie wiem, co tam się we Włocławku dzieje,
preferujesz?
No właśnie, jakie ty tam
nie?
No to, no to, no to gdzie
zmiany masz?
Hashtag, chodź tutaj, co to, to to jest w tym?
preferujesz, Alek?
Gdzie co, co to tam jest?
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, hashtag.
No tutaj coś.
Gdzieś wpierdolił się w dziurę.
To jest Andeszyt.
Co to jest? To kopać to?
Andeszyt. To jest taka fajna skała. A nie, to jest dioryt, a Andeszyt to jest taki czerwony.
A co to daje? Co to jest?
To jest nie... Weź, duży, ty się nie znasz.
Lubi polca.
No, no to pan wytłumacz, co to jest?
No to jest taka skała fajna, to tak jak kobel, tylko
Tak? No i tylko
No ale co to daje?
że nie wiem.
tyle umiesz?
Wow.
To jest takie fajne.
No ale co to
To tak fajnie,
Tylko tyle nam o tym powiesz?
daje?
fajnie wygląda.
Aha.
Aha, no tak, jak wszystkie skały zresztą, nie?
Dzięki.
Tak. Alloc, jest taka komenda team set zero.
Yy, kobel jakby... Ale on by się musiał do konsoli przejść.
Nie wolno.
Wolno.
No właśnie.
Wszystko wolno.
Muszę zainstalować pluginy.
Ale nie, jak piszesz slash team set, to, to jest a, ten oryginalny z gry.
Ale dzieci się ucieszą, że będzie odcinek z Minecrafta.
Ale on...
Ale Team S zero, nie? No. Widzisz? Słuchaj się czasu mądrego.
A ludzie z tego co wiem...
Czyli że kogo?
No, że mnie.
P.
Nie.
Ludzie z tego co wiem, to mówili, żeby nie używać ten timeset.
No.
No.
Tak było na truskawkowym survivalu, tak,
Ale bo to...
To my nie będziemy
teraz, tak teraz nie
No tak, ale już teraz, jak, skoro jest
używać timeset.
zmieniajmy tego.
pierwszy odcinek, to przez te pierwsze pięć można używać.
O, panie, jakie schodki do, do kopalni.
Ludzie nie będą tego tolerować.
Co mówisz, Duszek?
Ło! Ty to dywan myślisz czasami.
Ludzie nie będą tego tolerować.
Ty, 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 ty. Mm, mm, mm.
Ciebie nie tolerują, a jakoś jesteś.
Tak? To ja, ja teraz to alkomat.
No.
Kiedy dywan zrobiłeś kopalnię?
Alkomat.
Tutaj co ten? Co wcześniej kopaliśmy.
No tu przecież.
No wychodzę, widzisz?
Główką na świat.
Nie, ja jestem w dole.
Alloc, cześć, Błazy, że ja tak długo z tobą nie nagrywałem.
O nie.
Przy tej skrzyni, no.
No. Masakracja. Aż tak, aż, aż musiałem zacząć nową serię, żebyś zagrał.
Przy tym stole, no.
No właśnie.
No.
Mam jajko.
Biedny.
Ej, tu jest w ogóle P V P, czy nie?
Nie, ale będzie, bo jednak jest zabawa większa, jak
Nie.
No komat, chciałem cię zabić.
jest. Więcej frajdy jest, jak się bije kogoś, na przykład Spajkiego.
<laughs> Widzę was.
<laughs> Taki jak Donera.
Ja ci tu kobla jeszcze wykopię. Chciałeś.
Kop, kop, tam y, tego szukaj, y, żelaza.
No szukam, ale tu nie ma.
Panie koligo.
To ja idę po drewno.
Drewna jest dużo. Nie, ale duszek chyba dużo ma.
pięćdziesiąt pięć mam.
Nie, drewna to
pięćdziesiąt pięć.
Chciałem ciebie też zaatakować.
jest tak ograniczona ilość, bo to będzie trochę zużyte tego drewna, nie? My ogólnie się tutaj będziemy osiedlać, ale pasowałoby mieć tego drewna trochę, nie?
No to ja sobie robię siekierkę.
Koślawy movement.
Fajki, żeś mi kobla nie przyniósł nic.
To w skrzynce jest.
Aha, no to masz szczęście.
Duszek, jak ty...
Duszek, zrobisz, zrobisz mi kilof?
Ja?
Ja mam jeden na zbyciu.
Naucz go, nie, naucz go od razu robić ten kilof.
No.
Niech on się nauczy od razu.
To chodź, alkomat, patrz, weź sobie ze skrzynki, ze skrzynki sobie najpierw weź kobla.
To kurwa mać, to będzie dobre.
A granit też zbieram.
Kobla, bruk i patyk.
Wszystko zbieraj.
Aha, pat...
Granit nawet może by się przydał, bo to jest nowy surowiec przecież, nie dla nas.
I weź patyki.
Nie mieliśmy granitu wcześniej.
Będę zbierał.
Dioryt weź też się ty zbieraj.
Zbieram.
Ogólnie można teraz trochę więcej pokombinować z budowlami, nie? Będzie jakoś ciekawiej, a nie na tamtych znowu jeden siedem dwa wersja i jakaś uboga.
Wziąć patyki?
O, znalazłem żelazo.
Dobra, wystarczy.
Patyki mam, ale tego kobla nie.
No bruk, no to weź skrzy ze skrzynki bruk i przenieś to do ekwipunku.
No, w skrzynce jest.
No to mam bruk
No
Mam trochę
i patyki.
dobra.
nasion, więc jak coś to się zrobi.
No i dobra, no i wystarczy. I teraz patrz, przejdź tutaj do... Przejdź tutaj na to.
No mam.
I teraz tak, jak masz to polu konstruowanie.
Cześć, Pajki.
A.
Yy, patyki, dobra, patyki dajesz po środku
No wiem, no. Po środku.
Kurwa mać.
pionowo, dwa.
Ej, na kartce mu to rozrysuj i na Skype'a wiecie.
<laughs> I mu pocztą wyszli.
Hashtag, hashtag cicho, hashtag cicho.
Cicho. Cicho tam, Rudy.
Yy, poś...
Ja nie jestem rudy. Ho.
O, yy, o inaczej.
Jak to nie?
Macie, masz yy, tą klawiaturę
Dobra, mam
No kurde,
numeryczną?
patyki, no.
będę to kopał dwie godziny, ty.
Masz tę klawiaturę numeryczną? Ale wyłącz to.
O Jezu, mam te konstruowanie, to wszystko już dwa patyki po środku.
Co wyłączyć?
A tu są schodki, ja schodków chciałem robić schodki.
Dobrze, i u góry daj poziomo kobla.
Ej, skończyła mi się łopata.
Jaki teraz ty?
Wyjebie ktoś telefon za okno?
Ja nie mam kobla.
Sorki.
Bruk.
W ogóle yy, muszę zerknąć się.
Rzucę bruk. Powinieneś mieć.
Dobra, mam.
Masz już siekierkę? Y, fu.
Nawet nie jedną.
Dobra. Ale to, to po co tak dużo?
Ten z całego staka zrobił.
<laughs> Nie, nie dałem mu cztery, z pięć tego, więc...
Ukradł mi całe drewno.
To może zaczynaj, nie?
Hmm?
Mhm.
Hmm?
Dobra. Ale gdzie jesteś?
Mhm.
Gdzie to kurde zrobić, dokąd? Ja na wodzie cały czas, nie widzisz?
Kurde, żelaza mamy
A.
Na fazie, nie na wodzie.
już dziewięć.
Na wodzie.
I, i rąbać ci drewno?
Ja idę do kopalni dalej.
E. Alloc.
Co?
Rąbać ci drewno?
Rąbaj.
A tego Alloc dalej handlujesz narkotykami?
Dalej, a co?
A to on tam chciał już działkę, nie?
Aha.
To nie dostaniesz.
Bo tam wiesz, jakiś albański, albański towar, nie?
Wiadomo.
Bo że masz albańskie kakao, to chętnie.
Tylko najlepsze. Mamy tutaj jakieś inne kakao, jak chcesz. O. Jakieś takie tropikalne.
Sosnowieckie.
Sowieckie.
Włocławskie.
<laughs>
Lepsze.
Tak.
Najlepsze.
Po tym od razu może odpał.
W ogóle co jest najciekawsze, ketchup włocławski w ogóle nie robi Włocławek.
No,
Ale ten
Tak jak zupka
ty,
ketchup włocławski...
chińska produkowana w Radomiu, nie?
typowo, nie?
Teraz robimy ten. Teraz y, Włocławek robi
Gdzie masz duszek drzewo swoje, wszystko co miałeś?
y, w skrzynce.
Ale ten ketchup włocławski jest niedobry.
Tylko, no, jest niedobry.
No bo teraz nie robi go Włocławek.
Ta, no ja nigdy go nie robiłem, bo było
Teraz y, ro...
Ja nigdy Włocławek nie robił.
niedobre i go nie robiłem.
Zamknij się. Teraz ten.
No tak było, duszek, no co zrobisz?
Spójrz, spójrz prawdzie w oczy.
Nie przerabiajcie drewna na ten,
Teraz robimy jakiś...
Przerabiam.
na deski, żeby się nie psuło.
Mam melony!
Ale jak potrzebuję patyków, to muszę.
Ja, to, ja zrobię farmę, farmę melonów.
No tak, no ale tam trochę jakby co to tam.
Tam jesteś jeden wielki.
Najpierw to zbudujmy dom.
Pajki, ja wiem, że ty masz melony, nie? No ale spokojnie.
Spajki ma takie dydle wielkie. Typowe spajki. Ej, nie mam łopatki.
Nie, zbi- nie kradnij mi tamtego drewna, hashtag.
Co?
A może z diorytu da się zrobić teraz, kurczę, łopatę na przykład.
Nie kradnij drewna ziemi.
A to ty tam produkujesz, ja zebrałem wszystko prawie, że.
Nie, wszystko ja mam. <laughs>
Oho, ho.
Pierd też się przyda.
To śmiejesz się ze mnie, Duszek? Co, czarny to inny?
Tak. Tak.
O.
O co chodzi?
No, tylko ty rasista.
Bo jesteś rudy?
No. Brudzielcu?
Hmm, nie lubicie mnie, bo jestem rudy.
Weź Duszek, zmień nick na rudy teraz, co?
Rudy duszek.
<laughs>
Zaraz, zaraz coś się stanie.
Masz kogoś wyjebie z TeamSpeaka, potem Duszek będzie miał <laughs>
Wybuchnie coś.
<laughs> Nie będzie miał tego.
przejebane.
Mamy staki dziewięć, chcesz?
Radziu, jak sobie radzisz?
Zajebiście.
Jak ci się podoba Minecraft?
Chujowo.
<laughs>
<laughs>
Moja krew.
E, będziemy grać.
Mam staki dziewięć, chcesz?
O, znowu znalazłem żelazo.
Halo.
U P K A, motherfucker.
Co?
No mówię do ciebie, że mam staki dziewięć drewna, chcesz?
No to dawaj, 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 dawaj.
Żelazo by się przydało.
Panie się nawet nie pytaj, tylko dawaj.
Węgiel, a nie żelazo.
Ja tu kopię, kopię i na razie nie widać.
Za tobą.
Ja mam żelazo.
Co ty zrobisz?
No kopię, bo mi dirt potrzebny.
Dirt? Ja mam dirt tam prawie dwa staki.
Ja mam, ja miałem dwanaście.
Z dwunastką to ty wiesz co możesz?
Ja mam stak.
<laughs> Spierdalaj.
I to nawet nie.
A nie, akurat duszek, ja o tym nie pomyślałem, ty pedofilu jeden.
Pedofilie. <laughs>
No to o czym?
No, no, o niczym.
Nie chcesz wiedzieć. Myślisz o tym samym co ja, to jesteś obrzydliwy.
Co to mi tu, kto to mi tu robi?
O Boże, same erosomanie, no.
Kto to mnie tu robi tu?
No nie, Dywan? Co się z tą młodzieżą
Tak
A i kurde, nie
dzieje?
kuku.
zdążyłem cię zastawić, no.
Bez kitu.
<laughs>
Gdzie wy kuźwa jesteście?
Po.
Ja zbieram drzewo.
Tak, tak. O kurde!
No ty kurde, chciałem wejść.
Woda!
<laughs> Duszek.
Albańskie kakao, kakao.
Chyba jest jakaś jaskinia koło gdzieś koło mnie.
Czemu?
Bo słyszę potworki.
Ale są wyłączone. <laughs>
Ale nie, musiałem słyszeć jakiegoś potwora czy coś.
To u niego w domu.
A tu...
Tak, u mnie w domu nikogo nie ma teraz, więc.
Pajki to nie u ciebie w szafie?
Jaskinia potwora, czyli tej Oliwii szafa.
Oliwii w domu nie ma.
No pokój.
Pojechała z mamą do sklepu.
No jak słychać jest w domu jednak.
O, alkomat, szalejesz.
O kurde.
Bła!
Weź nie!
Co zrobił?
No, zbieranie drewna.
Drzewo, drzewo zaczął zbierać.
A, <laughs> robił wszystko, tylko nie drewno zbierał.
Chcecie trochę tego kału? Znaczy kakao? Kakao zbierać czy nie?
Co zbierać?
Kakao.
No jasne, że tak.
Dżunglowe, tylko nie albańskie.
Tutaj wszyscy lubią w kakao.
Alok Dirta masz
No
Czoko jest spoko.
wyższy.
wypraszam sobie.
W czoko jest spoko. Radziu,
Ja to
Jasne.
ty też lubisz, mówiłeś mi, przyznaj się.
powiedziałem, nie powtarzaj po mnie, dobrze?
No.
Ale kiedy chcesz tego drewna?
No poczekaj, bo może na razie...
Całą paletę.
Na razie mi styknie może.
Ty, ty powiedz, ty chcesz, ty chcesz tą, tą prostokąt wypełnić drewnem?
Nie, a co?
A tak, a czym?
No niczym, to ma być pasem dla naszych ośmiornic.
Dirtem.
Ale na co ci ośmiornice? Przecież, on, a przecież tam będzie jedna, a one nie będą się respić.
I czemu się nie będą respić?
Będą masturbować.
Bo tak, to jest Minecraft.
No jak? On wystarczy, że jest głęboko i się zaczynają respić wtedy. A poza tym to tak wiesz, tak fajnie może być, można coś nad tym zrobić i w
<laughs>
No ale nie można ich rozmnażać, więc po co będziesz to trzymał jak...
ogóle. Ale niech se będą, o co ci chodzi, gościu, ej.
Dla wyglądu.
Rybni tak nie wpuścisz, no to...
Ja
Ale można
Woda się nie da
wpuszczę.
łowić.
tak ryb.
No beznadzieja.
Ty jesteś beznadziejny. Nie umiesz się bawić.
<laughs> Hypnotizing.
Gdzieś ty hashtag poszedł. Zakopać kobla.
Ja zbieram drewno. Mam swój świat, chłopie.
Dobra, basenik już jest. Pierwsze co to mam. I tutaj można Wenecję.
Ciemno tu jak w dupie tej kup.
Ej, może właśnie nazwiemy to Wenecja i Wenecję będziemy robić, co?
Dobrze.
Rób co to.
Można, można.
Znaczy nie taką
To to ty sam to wymyśliłem.
Będzie na gondoli, na gondoli jakaś się całuje.
prawdziwą Wenecję, nie? Tylko taką, wiecie, minecraftową Wenecję, żeby było po prostu wszystko na wodzie, nie? I tylko mostami przejścia jakieś tam, wiecie, nie? Co wy na to?
No. No to kierujmy się bardziej w tamtą stronę, bo tam mamy ocean.
No.
Alloc, ma coś dla ciebie, patrz.
No tak. Sio, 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 sio. Gówno pewnie. Drewno jakieś inne, ale jakiś ludy kutas mi piela.
Kurwa.
Jakiś ludy kutas. O jeśli, dlaniu ty.
Nie widziałem.
Chodź go, bijemy go. Za włosy!
Ej, wy, wy, wy nie macie ryjów.
Kurwa, siekierka mi się skończyła.
Dobra, yy, w tym odcinku to by było wszystko.
Naprawdę, wy nie macie ryjów.
Także zapraszamy do następnych odcinków. No i trzymajcie się, cześć!
Aha.
Ten odcinek był
Rasie.
Nareszcie.
Był potential.
beznadziejny.